Hejka kochani, witam was bardzo serdecznie na moim kanale. Dzisiaj otworzymy se Mar Surprise. Jak widzicie, to jest pierwsza seria. Na końcu Mar Surprise jest wykrzyknik i tu są zameczki. Z tego ma powstać jakiś wyraz. Więc co, zaczynamy. Już się nie mogę ciekawić, co tu jest. Zobaczcie poprzedni odcinek z Mar Surprise. Si. O, ja już chyba wiem, jakie to imię, bo jest bardzo mało imion z Si. Dlatego ja już wiem, co to jest, ale nie będę mówić. Tu nie zrobiła zameczka. No, to jest koniec. No tu nie zrobili zameczka. Jest A. Na razie jest... Mam dobrą myśl, jak my. Chyba mam dobrą myśl. Bo chyba wiem, co tu będzie. Ale nie jestem jeszcze tak do końca pewna. Znaczy, ja jestem. Tak jest ty, więc ja wiem, co tu będzie. Piszcie w komentarzach, od której literki wiedzieliście, które to już imię. Bo ja od pierwszej. I jest S i jest notes. Więc kochani, ja wam pokażę, co z tych literek powstało. Kochani, tu powstało imię Staś. No więc co, kochani, jeżeli wam się podobało, dawajcie kciuki w górę, subskrybujcie, komentujcie. Nie zapomnijcie kliknąć dzwoneczka, żebyście nie przegapili żadnych moich filmów. No i co, my się żegnamy, papatki!